Myślę, że niewiele możemy dać szczęścia osobom, których los skrzywdził, a jeżeli jest taka okazja, to należy ją wykorzystać. Myślę, że ten autobus poprawi ich komfort przemieszczania się, poprawi ich możliwości dotarcia do naszych tutejszych warsztatów terapii zajęciowych i umożliwi różnego rodzaju wycieczki. Więc jeżeli ta odrobina luksusu może być udziałem za naszą przyczyną, to właśnie o to nam chodziło.
Ile wynosiło wsparcie powiatu?
No, pięćdziesiąt tysięcy złotych to jest dwadzieścia pięć, nie, dwadzieścia procent ogólnej kwoty, ale połowę sto dwadzieścia przeszło tysięcy dołożyliśmy z PFRON-u i w sumie to już jest sto siedemdziesiąt tysięcy. Resztę dołożyła Fundacja Brata Alberta. To naprawdę bardzo potrzebna rzecz, potrzebny pojazd i na pewno, na pewno przydaby się jeszcze jedna, to już jest na przyszłość życzenie takie.
No, placówka jest bardzo ważna, obejmuje, obejmuje pomocą sto osób niepełnosprawnych. To jest pomoc kierowana dla osób niepełnosprawnych intelektualnie, którzy w zasadzie tutaj taki dzienny pobyt odbywają, mają tutaj różne pracownie. Jest to przede wszystkim dla nich i dla rodziców ważna instytucja, ponieważ rodzice mają osiem godzin zaopiekowane dzieci. Środki pochodziły z programu wyrównywania różnic między regionami, finansowanego z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. No i tak jak tutaj Państwo wcześniej wiecie, wiecie, że pięćdziesiąt tysięcy z powiatu oświęcimskiego.
Mamy tu bardzo specyficzną sytuację. Nasza fundacja, która jest fundacją ogólnopolską, na terenie samego powiatu oświęcimskiego prowadzi aż cztery placówki. One są tutaj rozrzucone. To jest Chełmek, z drugiej strony Wisły, Oświęcim Dwory, gdzie jesteśmy, Przeciszów i Jawiszowice. Większość naszych podopiecznych mieszka na wioskach, dość dużej odległości od samego Oświęcimia. I gdyby nie autobus, który jest tutaj bardzo pojemny, no to działanie tych placówek byłoby niemożliwe. I rzeczywiście w miastach jest inaczej, można korzystać z komunikacji miejskiej, natomiast w środowisku wiejskim no nieraz mieliśmy takie sytuacje, że jakieś dziecko nie mogło przyjść na warsztaty, bo nie było go jak dowieźć, a, a dzięki temu autobusowi będziemy dowozić. Ja tutaj pokażę jeszcze, trzymam w rękach wykonane takie arcydzieło. To jest samochód nie z kartonu, nie z drewna, ale z ceramiki wypalony.
Pięknie ozdobiony i myślę, że to podziękowanie, ten prezent, który dostali tu wszyscy przedstawiciele samorządów, no jest wyrazem też wdzięczności podopiecznych, no, którzy będą z tego korzystali.
W kwietniu ubiegłego roku zwróciliśmy się z wnioskiem do Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w celu zakupu autobusu dostosowanego do przewozu osób niepełnosprawnych z terenu powiatu oświęcimskiego. Zakupiliśmy autobus siedemnastoosobowy. Jesteśmy bardzo wdzięczni Starostwu Powiatowemu w Oświęcimiu za duży wkład finansowy w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Był to wkład własny powiatu w realizację tego zadania. Bez tego wkładu byłoby nam ciężko sfinansować zakup tego autobusu. Samochód służy do przewozu osób niepełnosprawnych na terenie warsztatu terapii zajęciowej w Przyciszowie. Dowozi osoby niepełnosprawne z terenów wiejskich Osieka, Polanki Wielkiej, Przyciszowa. Docelowo z tego autobusu korzystać będzie czterdzieści osób.
Czyli przyda się bez wątpienia.
Bez wątpienia się przyda. Trzeba zaznaczyć, że do tej pory mieliśmy samochód dziewięcioosobowy, który dowoził osoby w Przyciszowie i był on z, po prostu za mały i czas dowozu mm, niepotrzebnie zabierał im czas terapii.